Cześć ludzie kochane. Teraz to ja wam pokażę przystanek SKM-ki. O, może zbliżę. Gdańsk Stadion Expo. Tutaj SKM-ką przyjedziecie kibice, którzy będziecie tam przyjeżdżali pociągami. Do stadionu macie, jak ja wiem, z 200 metrów. Także tu jest wszystko już ok. A ta droga, którą wam pokazywałem kiedyś, że mam od stadionu do domu niedaleko, to teraz naprawdę wylana asfaltem, równiusieńka jak stół. A pokazywałem wam z dziurami. I tak właśnie mówię, może wyleją. I wylali. Jest wszystko ok. Jest dobrze. Ze mną jest pan Marek. Także pan Marek zawsze mnie przywozi w ciekawe miejsca. Wszystko jest dobrze. Dobra, to wam tutaj pokazałem. Gdzie jest kawałeczek. I to by było na tyle. Na razie.